Powiat kozienicki ma bogatą historię i kulturę, ciekawe tradycje oraz wspaniałe walory krajobrazowo-przyrodnicze. Pierwsze wzmianki o początkach osadnictwa na terenach obecnej ziemi kozienickiej znajdują się już w kronice Gala Anonima z tysiąc dziewięćdziesiątego szóstego roku. Niespełna czterysta lat później, pierwszego stycznia tysiąc czterysta sześćdziesiątego siódmego roku w Kozienicach urodził się przyszły król Polski, Zygmunt pierwszy Stary. A to zaledwie dwa fakty. Na ziemiach powiatu kozienickiego odcisnęła się historia, zostawiając ślady nie tylko te monumentalne. Kościół znajdujący się w Brzuzie przy drodze krajowej numer czterdzieści osiem wybudowany został w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku. Ten jednonawowy kościół w stylu neogotyku angielskiego kryje w swoim wnętrzu cykl płaskorzeźb dłuta Andrzeja Getkena. Płaskorzeźby datowane na tysiąc sześćset trzydziesty piąty rok zostały sprowadzone z opactwa cystersów w Oliwie, dawnego zgromadzenia zakonnego tworzącego najstarszą placówkę klasztorną na Pomorzu Gdańskim, która istniała nieprzerwanie od tysiąc sto osiemdziesiątego ósmego do tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, a w latach tysiąc czterysta sześćdziesiąt sześć do tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa trwale opowiadała się po stronie Rzeczypospolitej w jej nieustannych sporach z Gdańskiem. Świetność opactwa zakończyła się w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku wraz z pierwszym rozbiorem Polski, kiedy to Oliwa znalazła się pod panowaniem pruskim.